Hejka! W tym materiale rozwiążemy sobie wspólnie takie zadanie. Zadanie, w którym mamy w zależności od parametru m wyznaczyć liczbę rozwiązań równania wielomianowego. Tutaj trzeba uważać, ponieważ no właśnie, równanie wielomianowe, wydawałoby się, że będziemy korzystali z wielomianów i na pewno jest jakaś metoda, która w głównej mierze korzysta właśnie z wiedzy z działu wielomiany. Natomiast nie wydaje mi się, żeby istniała prosta metoda. W mojej opinii najprostszą metodą będzie odniesienie się tutaj do analizy matematycznej, do pochodnej. Za chwilę zobaczymy, jak to działa. Natomiast chciałbym tutaj zacząć może od właśnie faktu, który też będzie z analizy wynikał. Natomiast powinno być dla nas jasne, że równanie wielomianowe stopnia trzeciego i w ogólności równanie wielomianowe stopnia nieparzystego będzie miało zawsze przynajmniej jeden pierwiastek. Wynika to oczywiście z tego, że jeżeli mamy równanie wielomianowe stopnia nieparzystego, to w granicach nieskończoności raz będziemy dążyli do nieskończoności dodatniej i raz do nieskończoności ujemnej. Dla przykładu, jakbyśmy sobie tutaj policzyli granicę przy x dążącym do plus nieskończoności z tego wyrażenia, no to standardowa metoda jest taka, że wyciągamy sobie najwyższą potęgę, zostaje nam 1 minus 3 przez x kwadrat plus m przez x do trzeciej i teraz to nam dąży do zera, to oczywiście też dąży do zera, ponieważ m jest stałą. No i zostaje nam tak naprawdę wyrażenie, które dąży do plus nieskończoności razy 1, czyli wynikiem tej granicy będzie plus nieskończoność. Analogicznie przy minus nieskończoności będziemy mieli minus nieskończoność. Argumentacja i sposób liczenia jest taki sam. Więc gdybym chciał jakoś narysować to sobie w układzie współrzędnych, no to w plus nieskończoności dążymy do plus nieskończoności, w minus nieskończoności do minus nieskończoności. No i z tego, że funkcja jest ciągła, ewentualnie jeżeli chcemy bardzo użyć nazwy jakiegoś twierdzenia, no to stwierdzenia Darboux, wynika, że ona przetnie tą oś xów minimum raz. Tak to nam nie mówi, czy ta funkcja będzie wyglądała w ten sposób, czyli czy będziemy mieli jeden pierwiastek, czy może w ten sposób, czy będziemy mieli trzy pierwiastki, tylko mówi nam, że jakiś pierwiastek minimum jeden będzie istniał. Dobra, natomiast spróbujmy cofnąć się do naszego zadania, ponieważ ta dygresja nie była wcale potrzebna do rozwiązania tego zadania. Rzuciłem ją raczej jako ciekawostkę. Tak jak powiedziałem, to działa dla wszystkich wielomianów stopnia nieparzystego. Oczywiście dla wielomianów stopnia parzystego to nie działa, chociażby równanie x kwadrat plus 1 równa się 0 nie ma rozwiązań w zbiorze liczb rzeczywistych.
Dobrze. Jak ja bym polecał patrzeć na to równanie? Ja bym proponował w pierwszym kroku przerzucić sobie parametr m na prawą stronę i rozpatrzyć to równanie na tej zasadzie, że na lewą stronę patrzymy jako na funkcję. Funkcję, którą, jeżeli mamy opanowaną analizę matematyczną, której wykres potrafimy narysować. I wtedy, jeżeli mamy wykres funkcji, no to to, co mamy tutaj, to jest nic innego jak wyrażenie stałe ze względu na x. Tak, to m oczywiście przyjmuje nieskończenie duże, nieskończenie małe wartości i wszystkie pomiędzy. Natomiast no, ze względu na x jest stałe, ponieważ ten x tutaj po prostu nie występuje. I wtedy będziemy wykres funkcji f właśnie przecinali prostymi stałymi na wysokości minus m. Zanim to spróbujmy sobie narysować wykres tej funkcji f. Tak naprawdę nas ten wykres jakiś bardzo dokładny nie będzie interesował. To, co nas będzie przede wszystkim obchodziło, to są ekstrema lokalne, jak się za chwilę okaże. No to wyznaczamy sobie w takim razie pochodną tej funkcji. To będzie 3x kwadrat minus 3. No to ona będzie zerem, kiedy x kwadrat będzie jedynką w ten sposób, czyli kiedy x będzie plus minus jedynką. Wykres pochodnej będzie wyglądał w ten sposób. Jako że mamy pierwiastki jednokrotne, no to widzimy, że ekstremum będzie zarówno w minus jedynce, jak i w jedynce, ponieważ, przypomnienie, tam gdzie pochodna jest dodatnia, funkcja rośnie, tam gdzie pochodna jest ujemna, funkcja maleje, więc widzimy, że w punktach, które zerują nam pochodną, tam gdzie następuje zmiana znaku, czyli zmiana monotoniczności funkcji, no siłą rzeczy będziemy mieli ekstremum. Innej opcji nie mamy oczywiście. No to policzmy sobie jednocześnie wartość w jedynce. To będzie 1 minus 3, czyli minus 2. Wartość w minus jedynce to będzie minus 1 plus 3, czyli 2. Czyli w układzie współrzędnych mamy funkcję, która w minus jedynce przyjmuje wartość 2, w jedynce przyjmuje wartość minus 2. No w zerze, jeżeli chcemy, ewentualnie to 0. I ona ma rosnąć, maleć i rosnąć. I w nieskończonościach ucieka do nieskończoności, czyli to będzie mniej więcej taka funkcja. No i teraz przecinamy tą funkcję prostymi, tak jak powiedziałem wcześniej, stałymi na wysokości minus m. Czyli zastanawiamy się, na jakiej wysokości musi być nasz minus m, żebyśmy mieli 0, 1, 2, 3 rozwiązania i w tym przypadku to tyle. Oczywiście w ogólności tych rozwiązań może być jeszcze więcej. Czyli możemy sobie to tak zwizualizować, że przecinamy wykres tej funkcji takimi stałymi właśnie na wysokości minus m. No i teraz w zależności od tego, na jakiej jesteśmy wysokości, musimy stwierdzić, ile mamy rozwiązań.
Ja polecam chyba zawsze iść od najmniejszej liczby rozwiązań. Nie ma to oczywiście znaczenia w ogólności. Więc zastanówmy się najpierw, czy jesteśmy w stanie uzyskać tutaj 0 rozwiązań. Z tego, o czym sobie powiedzieliśmy tutaj, nie jesteśmy w stanie, natomiast wynika to też stricte z tego wykresu. Jeżeli tutaj nam funkcja ucieka nieskończenie wysoko i nieskończenie nisko, to gdzie byśmy nie przecięli, minimum jeden punkt wspólny tej prostej stałej i wykresu funkcji będziemy mieli. Może jeszcze warto, żebym to podpisał. No to dalej. Czy kiedyś będziemy mieli jedno rozwiązanie? No i jedno rozwiązanie już jak najbardziej będzie. Ono będzie powyżej tej prostej stałej, na wysokości której mamy ekstremum, którym jest maksimum lokalne, i analogicznie poniżej prostej, na wysokości której mamy minimum lokalne. Więc zapiszmy sobie jeszcze tą wcześniejszą obserwację, że 0 rozwiązań mamy dla m-ów należących do zbioru pustego. Teraz jedno rozwiązanie będzie wtedy, kiedy minus m, czyli ta wartość, którą mamy tutaj, będzie powyżej dwójki, albo kiedy minus m będzie poniżej minus dwójki. No i z tego wynika, że m musi być poniżej minus dwójki albo powyżej dwójki. Widzimy, że symetrycznie dostaliśmy te same warunki, które mieliśmy dla minus m. Czyli jedno rozwiązanie będzie, kiedy m będzie z przedziału minus nieskończoność minus 2 otwarte i suma dwójka otwarta plus nieskończoność. To teraz, czy kiedyś będziemy mieli dwa rozwiązania? I one jak najbardziej będą właśnie na wysokości tych pomarańczowych stałych linii. Tak, tam będziemy mieli dwa punkty przecięcia, jeden będzie w ekstremum, no a drugie punkty będą w tych miejscach. Czyli to będzie wtedy, kiedy minus m jest plus minus dwójką, czyli tak naprawdę kiedy m jest plus minus dwójką. Wtedy mamy dwa rozwiązania. No i trzy rozwiązania, ostatni przypadek, to będzie oczywiście między tymi pomarańczowymi liniami. Wtedy mamy jak najbardziej trzy punkty przecięcia na każdej wysokości, czyli to będzie wtedy, kiedy minus m jest między minus dwójką i dwójką. No ale to się sprowadza do tego, że m musi być tak naprawdę między minus dwójką i dwójką. Ewentualnie jak to przemnożymy przez minus jedynkę, wszystkie trzy strony, no to dostaniemy tak naprawdę dokładnie to samo. Czyli to będzie dla m-ów z przedziału minus 2, 2, obustronnie otwartego. I teraz, jeżeli dobrze rozwiązaliśmy zadanie, to na koniec wszystkie nasze te przedziały z m-ami powinny się sumować do zbioru liczb rzeczywistych. Podkreślmy je sobie, aby je lepiej widzieć, ale tutaj myślę, że dość oczywiste jest, że rzeczywiście się sumują, ponieważ tutaj mamy przedział bez, czy całą oś bez przedziału minus 2, 2. Tutaj ten przedział dorzucamy, ale wciąż nie mamy minus dwójki i dwójki zawartej przez otwarte nawiasy, ale tutaj oczywiście mamy już i plus dwójkę, i minus dwójkę dołączoną.
Jest to taki sposób myślenia, który w wielu tego typu zadaniach i równaniach z parametrem się przydaje, które nie są kwadratowe. Przy stopniu trzeciego, czwartego tutaj już jak najbardziej to szkicowanie wykresów może się przydać i nie tylko oczywiście przy równaniach wielomianowych. Warto znać tą metodę. Tutaj też zwracam uwagę, że nie zawsze musi być minus m po prawej stronie. Tu może być równie dobrze wyrażenie kwadratowe, jakieś m kwadrat minus 3m, czy coś tego typu. I wtedy jak najbardziej podchodzimy do tego tak, jak tutaj to robiliśmy, czyli odczytujemy warunki z wykresu i rozwiązujemy odpowiednie nierówności. Jeżeli chodzi o ten materiał, to tyle. Zapraszam do komentarzy.